Cześć, nazywam się Kacper. Jestem nowy w zespole. Właściwie to się boję wszystkich i mam taką pałkę jedną nagrania, gdy na perkusji gram. <laughs> Od 1,5 roku i na razie.
Zainwestowałem teraz w sprzęt sportowy. Bardzo się interesuję sportem i w studio uważam, że jest naprawdę świetne warunki są do siły. Sklejasz akcję?
Od dawna ćwiczę wokal i myślę, że na nowej płycie zaskoczę was swoją nową barwą i <laughs> bardzo ćwiczyłam długo, 4 lata, nieustannie wieszałam pranie i cały czas śpiewałam.
Zöld erdőben, zöld mezőben sétált egy madár, zöld a szárnya, kék a lába, engem odavár. Mindig odavár engem. Figyeljetek ide!
Od czasu, kiedy zobaczyłem na pierwszy raz siebie na plakacie w zoo, to mówię, nie, nie będę nosił tej fryzury, kto mnie obetnie, kto, może mam takie wszy czy coś, ale wędkę to sobie kupię, no bo przecież ja umiem łowić ryby, co innego mogę robić, ja nie śpiewam, ja nie gram, ja nie jestem rastamanem, nie, to tylko tak wygląda, sklejasz akcję, nie, tam.
Jest, nie wiem czy wiecie, jest taki, dwa rodzaje są, jest pająk i wilk. I jak je tak razem połączysz jednego z drugim, to one wtedy tworzą wilczego pająka. No i spadaj, mam robotę. <laughs>